Cześć.
Co jest? No co ty tu masz?
Słuchajcie, dzisiaj to ja w szkole Jackpota trafiłem.
Jakiego Jack? Co ty znowu trafiłeś?
No, słuchajcie, yy, rozlało mi się picie i pani kazała mi iść yy, do woźny po mopa. No i yy, pani woźna dała mi klucz od kanciapy, która jest pod schodami. No i tam idę, sz- szukam mopa i patrzę, znalazłem właśnie taką skrzyneczkę, lodóweczkę. Otwieram, a tam w środku, yy, a tam w środku pełno napoi. Patrzcie, ile napoi w puszkach.
Wiesz co tam jest? Piwo. To co ta woźna? Po cichu piwo pije?
No jakie piwo, przecież tu masz Pepsi, Coca-Colę, Sprite'a.
No przecież piwo to jest. Sprite'a ty, ja ci dam Sprite'a. A to chyba dla mnie przyniosłeś na mecz, co?
A to może, to może przy okazji.
Dzięki, dobra. Dobra, dzięki, będę miał na mecz.
Lodóweczka przyda się, przyda.
Lodóweczka się mamie przyda, yy, a ja będę miał na meczyk, elegancko. Nara, trzyma się synu, fajnie, dzięki.
Dobra, no, no, a jeszcze, jeszcze jedna kwestia.
No, wesołych świąt.
Dacie mi zwolnienie, bo już nie wróciłem na tamtą lekcję.
Dobra, mama ci napisze na pewno.
Okej?
Napiszesz, nie? Napiszesz, dobra. Nara. Zaraz, akurat zaraz mecz, na razie.
A Pepsi dasz?
Dam, dam.
Dawaj.
Dziękuję, dziękuję.
Dawaj.